Od kilku dni kombinuję, jak to nagrać. Pod nazwą to mam na myśli księgę Dao I De, albo w innym tłumaczeniu Tao Te Ching, albo Tao Te King, ewentualnie Dao De Jing, jak się komu podoba. Autor Lao Tse, czasem Lao Tzu, albo tu pisany przez Lao Zi. Standardowy problem z językiem chińskim. Natomiast dla mnie ma to pewną zaletę, ponieważ totalnie nie znam języka chińskiego, więc z góry przepraszam za totalnie błędną wymowę. Dlatego nie może być to typowy audiobook, właśnie żeby tam, gdzie jest to istotne, żeby było to widoczne. Na pierwszy ogień pójdzie Lao Zi, Księga Dao I De z komentarzami Wang Bi. Dlaczego? Właśnie dlatego, że są komentarze i mam nadzieję, że pomoże to zrozumieć, o co w tym chodzi tak naprawdę. Bo książka, mimo że jest naprawdę króciutka, do łatwych się nie zalicza. Więc ruszamy z tą zabawą. Dao, które może być nazwane, nie jest wiecznym Dao. Nazwa, która może być nadana, nie jest wieczną nazwą. Bez nazwy oto jest początek nieba i ziemi. Nazywanie jest matką wszystkich rzeczy i spraw. Dlatego ten, kto jest wiecznie beznamiętny, widzi to, co jest subtelne. Ten, kto namiętnościami jest wiecznie ogarnięty, widzi ograniczone. Te oba w parze są tym samym, ale identyfikuje się je pod różnymi nazwami. Będąc tym samym, nazwane są tajemnicą. Tajemnicą, która jest tajemnicą tajemnic. I teraz z wszelkimi możliwymi przypisami, żeby dało się to zrozumieć. Dao, które może być nazwane, nie jest wiecznym Dao. Tu mamy słówko Chang Dao. Znak Chang oznacza zarówno wieczny, trwały, jak i zwykły. No i to już ma znaczenie. Nazwa Ming, która może być nadana, nie jest wieczną nazwą, czyli Chang Ming. I to mamy dłuższy przypis. Dao, które może być nazwane, i nazwa, która może być nadana, wskazują na rzeczywistość lub na formę. Żadna z nich nie jest wieczna. Dlatego Dao nie może być wyrażone w języku i żadna nazwa nie może być w tym przypadku nadana.
Bez nazwy, czyli Wuming, oto jest początek nieba i ziemi. Znak Wu w interpretacjach nietaoistycznych oznacza niebyt. Znak występujący w następnym wersie Yu oznacza byt, zaś oba razem tworzą w filozofii chińskiej parę przeciwieństw. Należałoby traktować dalszą część tekstu jako rozważania dotyczące członów alternatywy łącznej, zarazem byt i niebyt nazw Ming. Nazywanie Wuming jest matką wszystkich rzeczy i spraw, czyli Wu. Nieistnienie Wu jest początkiem tego wszystkiego, co zaistniało przed formą i nienazwane. To, co ma formę i jest nazwane, wzrasta, dojrzewa i jest otaczane matczyną opieką. Mówiąc Dao, które bez formy i nazwane daje początek wszystkim rzeczom, początek ich dojrzewaniu, nie mam wiedzy o tym, jak to się dzieje. To jest tajemnica. Tajemnica, która jest tajemnicą tajemnic. Czyli mamy tak, bez nazwy Wuming, oto jest początek nieba i ziemi. Nazywanie Yuming jest matką wszystkich rzeczy i spraw. Wu znaczy niebyt, a Yu znaczy byt. Czyli to, co nie ma nazwy, można przetłumaczyć jako niebyt, a nazwanie jako byt. Byt nazwa. Dlatego ten, kto jest wiecznie beznamiętny, widzi to, co jest subtelne. Ten, kto namiętnościami jest wiecznie ogarnięty, widzi ograniczone. Subtelne, czyli miao, jest na skraju, czyli wieczności. Wszystkie rzeczy biorą swój początek w wieczności i zaczynają dojrzewać. Bierze swój początek w wieczności i rodzi się. Dlatego ten, kto jest wiecznie beznamiętny i pusty na pustkowiu, może uchwycić subtelne, początek, z którego rzeczy się biorą. Jiao oznacza granicę, ostateczny kres, do którego rzeczy wracają. Wszystko to, co zaistniało, odnosi korzyść z tego, że nie podejmuje działań. Ci, którzy kierują się uczuciami, skorzystają, jeśli będą postępować w zgodzie z Dao. Dlatego ten, kto jest wiecznie ogarnięty namiętnościami, widzi wszystko jako oddzielone granicą, do której rzeczy wracają. Dlatego ten, kto jest wiecznie beznamiętny, widzi to, co jest subtelne. Ten, kto namiętnościami jest wiecznie ogarnięty, widzi ograniczone. Te oba w parze są tym samym, ale identyfikuje się je pod różnymi nazwami. Będąc tym samym, nazwane są tajemnicą.
Tajemnicą, która jest tajemnicą tajemnic, bramą wszelkich subtelności. Te oba w parze, liang, odnoszą się do początku i do matki. To, że są tym samym, tong, oznacza, że podobnie wyłaniają się z tajemnicy. Pod różnymi nazwami oznacza, że nie do tego samego się odnoszą. Początek, shi, odnosi się do tego, skąd wszystko pochodzi. Matka, czyli mu, odnosi się do tego, dokąd wszystko zmierza. Jako tajemnica jest ciemnością, milczeniem, w którym nic nie zaistniało. Z tej tajemnicy wyłania się początek i matka, ale nie można tego traktować jako czegoś, co mogłoby być nazwane. Dlatego Laozi nie mógł powiedzieć, że one wspólnie noszą miano tajemnicy, lecz określił to nazwane są tajemnicą. Nazwa tajemnica odnosi się do nich w ten sposób, ponieważ nie ma jednostkowego czegoś, do którego można by było zawęzić znaczenie nazwy tajemnica. Gdyby ograniczyć ich znaczenie do pojedynczej nazwy tajemnica, to taka nazwa, dając się określić, byłaby bardzo odległa od tego, na co wskazywałaby. Dlatego Laozi mówi, tajemnica, która jest tajemnicą tajemnic. Wszelkie subtelności wyłaniają się z tajemnicy. Dlatego mówi, bramą wszelkich subtelności. To jeszcze raz. Może teraz będzie łatwiej. Dao, które może być nazwane, nie jest wiecznym Dao. Nazwa, która może być nadana, nie jest wieczną nazwą. Bez nazwy oto jest początek nieba i ziemi. Nazywanie jest matką wszystkich rzeczy i spraw. Dlatego ten, kto jest wiecznie beznamiętny, widzi to, co jest subtelne. Ten, kto namiętnościami jest wiecznie ogarnięty, widzi ograniczone. Te oba w parze są tym samym, ale identyfikuje się je pod różnymi nazwami. Będąc tym samym, nazwane są tajemnicą. Tajemnicą, która jest tajemnicą tajemnic, bramą wszelkich subtelności. Zobaczmy, co nas zaskoczy w tym tłumaczeniu, bo wiem, że zaskoczy sporo. Mamy tu kolejne tłumaczenie. Jest nazwa stronki, można sobie zerknąć, gdyby kogoś interesowało. I żywa książka, po prostu żywa. Mnóstwo rozdziałów. Wstęp. Wstęp ładnie omijamy. I mamy rozdział pierwszy, istota drogi.
I zobaczmy, jak tu zostało to wytłumaczone. Nawet najwspanialsza nauka nie jest mądrością Tao, gdyż nie można go ująć żadną definicją. Nawet najdoskonalsze słowo nie jest tu wystarczające. Tao można bowiem doświadczyć bez użycia słów, rozpoznać bez nazw i definicji. Zrozumienie nienazwanego oznacza zrozumienie istoty źródła wszechrzeczy. By podążać ścieżką Tao, należy wyrzec się namiętności. Tylko wówczas bowiem życie będzie pozbawione żalu i choć potencjał Tao można zrealizować wyłącznie w pojedynkę, pożytek z jego działania odczuwają wszyscy. Mimo że nie potrzeba tu słów ani definicji, wielu używa ich, by opisać Tao. Myślą, że w ten sposób mogą lepiej wyjaśnić drogę, którą chcą podążać, używając słów oraz definicji, by nie mylić ścieżki Tao z innymi ścieżkami, które mogą zostać przez człowieka wybrane. Dzięki zebranej wiedzy, głębokim przemyśleniom i światłym słowom rozpoznajemy wszelkie przejawy Tao. Jednakże dopiero porzucając swe intelektualne analizy, możemy doświadczyć czystego Tao. Zarówno zdobyta wiedza, jak i zebrane doświadczenia są prawdziwe, lecz rzeczywistość przyjmuje tak wiele form i kształtów, że na zawsze pozostanie tajemnicą. Poprzez korzystanie z odpowiednich środków rozprzestrzeniamy się poza bariery wszelkiej złożoności i tak oto doświadczamy czystego Tao. To podoba mi się nazywa czyste Tao, czyli wieczne, bez nazwy, prawdziwe, także nienazwane z tego, co wcześniej wynikało. Okej, kolejna wersja. Oczywiście wersja idealnie tego samego. To rozdział pierwszy nazwano Można mówić o Tao. Cokolwiek by o nim nie mówić, istoty Tao nie da się opisać. Można nadać mu nazwę, ale to nie będzie właściwa nazwa. Nicość to początek nieba i ziemi, byt zaś jest matką wszystkiego stworzenia. Poprzez nicości można poznać, jak subtelne jest Tao. Dzięki bytowi można ujrzeć jego bezmiar. Oba jednocześnie się wyłoniły, a potem odrębne przyjęły nazwy. Pozostały jednak równie tajemnicze, tajemnicze, a jeszcze bardziej tajemniczym się staje. Z nich się rodzi ogrom i subtelność. A w tej wersji wygląda to w ten sposób. Jedyneczka.
Tao, które można wyrazić słowami, nie jest prawdziwym Tao. Imię, które może być nadane, nie jest stałym imieniem. Bezimienne jest początkiem nieba i ziemi, imię posiadające matka wszystkich rzeczy. Dlatego ten, kto wolny jest od namiętności, widzi jego chwałę, a kto namiętnościami jest ogarnięty, widzi je tylko w formie skończonej. Pierwsze i wtóre są tego samego pochodzenia, lecz z różnymi nazwami. Razem nazywają się najgłębszym. Od jednego najgłębszego do wtórego, drzwi do wszelkiej cudowności. Jak widać, różnice są spore, dlatego uznałam, że taka wersja ma większy sens niż wybieranie, która jest bardziej, nie wiem, prawdziwa. Skoro Tao nie można wyrazić słowami, to prawda i tak będzie gdzieś między wierszami.